Cześć, z tej strony Karolina i witam się z Wami na moim kanale w kolejnym odcinku. I dzisiaj poopowiadam Wam trochę o książkach z Waszymi ulubionymi motywami. Na Instagramie zostawiłam miejsce, w którym mogliście wpisywać swoje ulubione motywy książkowe, ale chodzi mi bardziej o motywy jako o tropy, to jest book tropes po, po angielsku. Niekoniecznie o motywy takie jak na przykład e, motyw choroby psychicznej albo motyw problemów e, na przykład rodzinnych. Bardziej chodzi o takie motywy jak hate love, e, fake dating, e, motyw mrocznego lasu, bo taki też się pojawiał. I problem jest taki, że większość tych motywów e, odnosi się do wątków romansowych, czy to bezpośrednio w romansie, czy to w książce, gdzie ten wątek romantyczny jest, ale przegrzebałam swoją biblioteczkę, wyszukałam tu kilka książek, trochę nowszych, trochę starszych, trochę tych, które, o których ciągle mówię, a trochę tych, o których gdzieś tam w swojej pamięci zapominam, mimo tego, że mi się podobały, więc omówimy sobie dzisiaj te motywy. To, co jest ważne, to to, że ja niektóre z nich interpretowałam na swój własny sposób, bo mogę i Wy też oczywiście możecie. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione motywy książkowe i w jakich książkach znajdziemy ten motyw. I oczywiście pierwszym motywem, który pojawiał się najczęściej w Waszych odpowiedziach, to motyw hate love, czy też enemies to lovers, czyli od wrogów do kochanków, od nienawiści do miłości. Motyw bardzo często poruszany w książkach, właśnie w romansach i mam tu kilka tytułów. Pierwsza książka będzie czymś, o czym nie mówiłam, no nie wiem, od chyba dwóch lat, a rzeczywiście taki motyw. Tutaj mamy pieśń Syreny, kiedy no trochę mamy taką zakazaną też miłość tutaj, bo mamy Syrenę, córkę królowej Syren, a także księcia, który poluje na syreny. No i oczywiście nasza bohaterka ma zadanie, ma cel, żeby zdobyć serce tego księcia. Oczywiście ich relacja zaczyna się trochę inaczej układać niż było to założone, ale pieśń Syreny, bardzo się cieszę, że ta książka została wydana po polsku. Trochę szkoda, że gdzieś tam w mojej pamięci o niej zapomniałam. Jeśli jeszcze jej nie czytaliście, jeśli lubicie młodzieżówki, gdzie właśnie jest taki motyw, jest dużo akcji, jest bohaterka, która jest taką fajną, silną babką i nie da sobie w kaszę dmuchać, ale też jest jakiś taki wewnętrzny konflikt, to pieśń Syreny może być dla Was i postaram się trochę krócej mówić o tych książkach, bo to będzie masakra.
Później mamy Podróż nieślubną Christiny Lauren. Ja ten duet absolutnie uwielbiam, co już wiecie, i inne książki tych autorek będą też się tu pojawiać z innymi motywami. Mamy tutaj świadka i świadkową, którzy muszą jechać ze sobą na podróż poślubną, mimo tego, że nie są małżeństwem i ich uczucia są jakby wobec siebie mocno, mocno zimne. Oczywiście nie wynika to z tego, jakby w większości motywów hate to love jest tak, że ten hate jest albo udawany, albo wynika z nieporozumienia. Tutaj też tak jest, po prostu nasi bohaterowie myślą, że ta druga strona ich nienawidzi. I ja książki Christiny Lauren uwielbiam. Są zabawne, są lekkie, są romantyczne. Ci bohaterowie są po prostu fenomenalni i, i ja, ja ich uwielbiam, więc Podróż nieślubna to kolejna propozycja. Tak samo jak Beach Read Emily Henry. Tutaj też ten hate love wynika mocno z nieporozumienia. Nasza główna bohaterka myśli, że ten drugi e, ją nienawidzi, że jej nie lubi. Takie wrażenia miała, kiedy razem studiowali i teraz, kiedy spotykają się ponownie, mają szansę sobie kilka rzeczy wyjaśnić. I mamy też książkę Bromans pod przykrywką. Tutaj też jest silna niechęć bohaterów w stosunku do siebie, ale zaczynają razem współpracować i okazuje się, że może ta nienawiść to nie do końca jest niechęć do tej drugiej osoby, jakieś negatywne uczucia, ale bardziej chęć chronienia własnego serca. Ale pięknie powiedziałam. Montująca ja się z Wami wita. Te książki z motywem hate to love, które Wam przedstawiłam, to jest takie bardzo, bardzo słaby jakby hejt. Właśnie często wynika z nieporozumienia, no na przykład w Beach Read albo w Podróży nieślubnej. Był bardzo podobny motyw, że dziewczyna nienawidzi chłopaka, dlatego że on zachowywał się w pewien sposób, więc ona myślała, że on jej nienawidzi i teraz zaczyna tą nienawiść odwzajemniać, to znaczy według niej odwzajemniać, a tak naprawdę po tej drugiej stronie nie ma aż tak dużej niechęci. Ten taki prawdziwy hate love to są często książki mroczniejsze, że na przykład mamy, ha, jakby to powiedzieć, mm, parę, gdzie jedna osoba się nad drugą znęca i to jest taki prawdziwy, prawdziwy hejt. Tutaj raczej wynikało to z nieporozumienia, że jakaś tam niechęć jest, ale to nie są aż tak mocne uczucia jak w niektórych książkach, gdzie właśnie mamy jakieś toksyczne znajomości, jedna osoba się znęca nad drugą, nie wiem, mamy dwóch członków y, konkurujących ze sobą mafii, czy, czy takie rzeczy. No, więc tutaj mój y, Wkład w ten motyw był taki bardzo, bardzo lightowy. Kolejny motyw to jest motyw, który ja uwielbiam i jestem w stu procentach pewna, że o jakiejś książki, o jakiejś książce z tym motywem zapomniałam i jest to motyw mrocznego lasu, takiego lasu, do którego strach wejść, ale nasi bohaterowie oczywiście muszą tam wejść, no bo po co inaczej byłby ten las. Oczywiście Czerwona Baśń Wiktorii Korzeniewskiej. Ostatnio Wam o niej opowiadałam w filmie o retellingach i tutaj mamy słowiańskość, trochę elementów Czerwonego Kapturka, trochę elementów Jasia i Małgosi i właśnie ten straszliwy las, który można powiedzieć żyje własnym życiem. Mamy też książkę Winterwood. Ta autorka napisała też The Wicked Deep, które mi się podobało, to znaczy ja czytając doskonale się bawiłam. Po przeczytaniu te moje uczucia nie były jakieś takie super ekstatycznie pozytywne, po prostu było spoko podczas czytania i tyle, i ja takie książki też lubię. W Winterwood mamy bohaterkę, która żyje w domku przy lesie razem ze swoją mamą. Obie zajmują się czarami. Ja nie pamiętam, co to dokładnie był, była za magia, czy to było jakieś coś związane z ziołami, czy jakimiś wywarami, ale w każdym razie jest tu magia, jest też las, nie ma matki, ale nasza główna bohaterka w mrocznym, bardzo, bardzo mrocznym lesie odnajduje ciało chłopaka, który w teorii nie powinien być żywy po tym, jak ona go tam znalazła, ale oczywiście okazuje się inaczej. Kolejny motyw to Friends to Lovers i jestem zaskoczona, ile tych książek tu mam, jakby ja się trochę nie spodziewałam. Tweet Cute, mamy tu też motyw rywalizacji, ale też bohaterów, którzy właśnie od przyjaźni po pewne nieporozumienia przechodzą do tego, że w sumie to doskonale się rozumieją i czemu by czegoś nie spróbować ze sobą. Mamy też książkę Wszystkie nasze chwile. Tutaj ta relacja jest bardziej skomplikowana i pomiędzy Friends i Lovers jest jeszcze dużo hejtu, dużo znowu Friends, dużo znowu Lovers, ale w końcu dochodzimy do tego punktu. Dla mnie to jest bardzo dojrzałe, bardzo wartościowe New Adult, ale raczej takie plus piętnaście, jeśli chcecie posłuchać mojej całej opinii, dosyć długiej, ale jest na moim kanale. Dwie książki Christiny Lauren, tak jak Wam mówiłam, Autobiografii, które absolutnie skradło moje serce. Ta książka będzie w ulubieńcach tego roku, bo no, czytanie jej było przyjemnością, ale też było bardzo bolesne momentami. E, mamy tutaj dwóch chłopaków, jeden z nich e, chodzi do szkoły na takie zajęcia z pisania i ma napisać książkę, a drugi z nich jest chłopakiem trochę starszym, który też na te zajęcia uczęszczał i dzięki nim napisał swoją książkę, którą potem wydał i teraz mu pomaga i między nimi zawiązuje się niesamowita więź, ale to jest książka bardzo, bardzo wartościowa, to nie jest tylko i wyłącznie romans. I Friends to Lovers znajdziemy też w Josh and Hazel's Guide to No Dating.
Kiedy ta para ustawia się na e, fejkowe randki, to znaczy chodzą sobie na randki we czwórkę, Josh wybiera e, partnera dla Hazel, Hazel wybiera partnerkę dla Josha, ale te randki wszystkie kończą się tak, że w sumie bardzo im się nie podoba i kończą na nich po prostu we dwójkę. Urocza, cudowna, kocham je obie. No Christina Lauren, ten duet ma jakiś taki taką niesamowitą magię w sobie, która mnie bardzo, bardzo przyciąga. Zastanawiam się teraz, czy nie zrobić part dwa tego filmu, bo tych książek jest dużo. Friends to Lovers znajdziemy też w książkach Colleen Hoover. Ja wiem, że najprawdopodobniej tych książek się tutaj u mnie nie spodziewaliście, ale w lipcu przeczytałam właśnie Maybe Someday, It Ends With Us i te książki mają swoje problemy, te książki mają swoje niedoskonałości, mają takie teksty, gdzie jakbym chciała być bardziej krytyczna, to mogłabym, jakby miałabym ku temu podstawy, ale ja nie chcę, bo przez te książki się po prostu płynęło. It Ends With Us zaczęłam jednego dnia o godzinie, nie wiem, dwudziestej drugiej, skończyłam drugiego dnia o godzinie dwudziestej drugiej. Po prostu bardzo, bardzo wciągają i w Maybe Someday było. Tak samo y, mam wrażenie, że It Ends With Us jest książką poważniejszą, bo dotyka tematu przemocy domowej i to jest książka bardzo osobista Colleen Hoover, co wynika z posłowia, jakby słowa od autorki. W Maybe Someday natomiast mamy motyw zdrady i motyw trochę zakazanej miłości, yy, bo nasz główny bohater ma tutaj dziewczynę i tak jak ja zazwyczaj motywu zdrady w książkach nie trawię, to tutaj to było jakoś tak ludzko przedstawione, że ja wierzyłam, że tak może się zdarzyć i tak się zdarza w życiu i niekoniecznie zawsze jest to bardzo złe, jak mogłoby być. Nie wiem. Musicie obejrzeć moją recenzję o Maybe Someday y, i tam tłumaczę się z tego o wiele, o wiele lepiej. Kolejny motyw, y, który ja też bardzo lubię, to jest motyw found family, czyli znalezionej rodziny, rodziny, która nie jest tą rodziną z krwi, ale y, raczej tą rodziną, którą my odnaleźliśmy. Mamy jakąś grupę przyjaciół, osoby, które po prostu stają się dla siebie auto, serio. Osoby, które stają się dla siebie bardzo, bardzo bliskie i mamy tutaj serię The Paper and Tart Society, kiedy nasi bohaterowie zakładają klub książki i stają się dla siebie naprawdę bardzo, bardzo bliscy, są dla siebie wsparciem, są dla siebie przyjaciółmi, no i trochę stają się tą książkową rodziną, no i nie mogłoby tu oczywiście zabraknąć Maresii Naondel. Te kobiety stały się dla siebie rodziną, musiały razem współpracować, musiały się wspierać i najprawdopodobniej Was te książki tu nie zaskakują, ale jeśli ktoś z Was jeszcze ich nie czytał, to bardzo, bardzo polecam i myślę, że takim wręcz podręcznikowym przykładem Found Family Jest książka Szóstka Wron. To nie jest moje gorące polecenie, natomiast nie mogę Wam jej nie polecić, bo wiem, że znajdzie się tu mnóstwo, mnóstwo osób, które Szóstkę Wron pokochały bądź pokochają. Według mnie nie są to absolutnie złe książki, to, to żeby nie było, ale nie są to książki, od których dostałam to, czego chyba oczekiwałam. Dalej mamy kolejny motyw, który też jest moim ulubionym motywem. Jakoś zawsze bardzo, bardzo lubię o tym czytać, czyli motyw fake dating, gdzie zawsze jest ten takie, mm, jakby to powiedzieć, takie sztandarowe zdanie się pojawia, że hej, ja tak właściwie to, to nigdy nie oszukiwałam, tylko zawsze coś do ciebie czułem bądź czułam. I oczywiście nie może tu zabraknąć dwóch książek. Red, White and Royal Blue, materiał na chłopaka. Takie również podręcznikowe przykłady fake dating, kiedy nasi bohaterowie muszą mm, udawać, że ze sobą są. W materiale na chłopaka to jest udawanie rzeczywiście pary, natomiast w Red, White and Royal Blue to jest bardziej fake friendship, a później z tego staje się dating, ale już nie taki fake. Obie uwielbiam, jeśli lubicie Red White, przeczytajcie materiał, jeśli lubicie materiał, przeczytajcie Red, White and Royal Blue. Są w wielu fragmentach do siebie podobne, to znaczy jeśli chodzi o humor, mm, o taką, o taki generalny vibe tych książek. No i właśnie są te motywy i też trochę mamy tu hate love i bohaterów, którzy są zupełnie od siebie inni. Ja obie uwielbiam i obie Wam bardzo, bardzo polecam. I mamy też książkę Meet Cute Diary, gdzie nasz bohater e, właśnie, żeby chronić swojego bloga, mm, zaczyna chodzić na fejkowe randki z innym chłopakiem. Natomiast nie jest to taki klasyczny fake dating, jest to fake dating ze zwrotem akcji, więc ta książka na pewno jest warta polecenia. Mamy tutaj reprezentację wielu osób queerowych, ale ten główny temat to jest transpłciowość. Kolejny motyw to jest motyw, wśród którego znajdziemy inne motywy. Jest to tak zwane forced proximity, czyli jakby taka wymuszona bliskość. Taka sytuacja, kiedy bohaterowie muszą ze sobą współpracować, muszą jakoś ze sobą em, przebywać razem, są do tego zmuszeni. Czasami się cieszą z tego, czasami się z tego nie cieszą, ale jednak często jest to taki motyw, że dwie osoby, które albo się nienawidzą yy, i zostają na przykład zamknięte w jednym pokoju, albo osoby, które się nie znają, zostają zastane w podobnej sytuacji. I jeśli chodzi o ten motyw, mamy książkę Tkając świt, gdzie nasi bohaterowie są zmuszeni, czyli może Na, na pewno Maja jest zmuszona, żeby odbyć tą podróż. Ta druga osoba, nie będę mówić jaka, po prostu z nią jedzie. I właśnie no mamy to, że oni zmuszeni są, żeby być przez ten długi, długi czas tej podróży razem, żeby razem sobie pomagać, razem się wspierać i dotrzymywać sobie towarzystwa, bo tak naprawdę nie za bardzo mają gdzie uciec, więc też są zmuszeni do rozmów i poznawania siebie bardziej. Kolejny przykład to oczywiście gołąb i wąż. No, nie ma lepszej sytuacji wymuszonego zbliżenia, wymuszonej bliskości niż mm, fejkowe, nie, przepraszam, nie fejkowe małżeństwo, niż po prostu ustawiane małżeństwo, do którego nasi bohaterowie Lou i Reed zostali zmuszeni. Mamy tutaj czarownicę i łowcę czarownic, którzy są zmuszeni, żeby wziąć ślub. Na wzięcie ślubu jest w pewien sposób zobowiązujące. I kolejna książka to Ballada Ptaków i Węży. Ja pokazuję Wam może takie nietypowe książki do tego, do tego motywu, dlatego że zazwyczaj z tym forced proximity wiąże się na przykład motyw jednego łóżka, a ja bardziej Wam pokazuję no, to z drugiej strony. Na przykład w Balladzie Ptaków i Węża nasz młody prezydent Snow, który wtedy jeszcze oczywiście nie jest prezydentem, jest zmuszony do objęcia, jakby do bycia mentorem dziewczyny z dystryktu dwunastego i bardzo zależy mu na tym, żeby ta bohaterka, żeby Lucy przeżyła, bo to też odbije się w jakiś sposób na jego karierze, więc jeśli lubicie ten wątek, ale szukacie bardziej takich książek, gdzie ci bohaterowie mają w tym jakiś interes też, że to nie jest tylko tak, że oni bardzo jakoś nie chcą, chociaż czasami oczywiście też, to te trzy książki myślę, że mogą akurat się idealnie sprawdzić. Motyw rywalizacji, konkurencji, oczywiście jakby podręcznikowy przykład to są Igrzyska Śmierci, dlatego przechodzimy dalej do The Henna Wars, kiedy nasze dwie główne bohaterki, to jest w ogóle damsko-damski romans, i tutaj nasze dwie główne bohaterki ze sobą rywalizują. Są w szkole takie zajęcia z ekonomii, gdzie każdy z uczniów ma przedstawić swój biznesplan i później e, są różne takie wydarzenia w szkole, żeby ten biznesplan wykonać. Tak mówię, żeby po prostu nie spoilerować Wam tutaj niczego. No i nasze dwie bohaterki mocno ze sobą rywalizują. I też oczywiście Setna Królowa, gdzie nasza główna bohaterka zostaje wybrana właśnie na tytułową Setną Królową. I w tym miejscu, to jest fantastyka młodzieżowa, w tym państwie, gdzie ona żyje, rządzi wspaniały władca, który pozwala na to, żeby jego żony, jego partnerki między sobą się zabijały, bo dlaczego nie? I to służy wszystko temu, żeby ta, która wygra, ma wyższą pozycję wśród partnerek, wśród żon.
Pomysł świetny, jak czytałam, naprawdę super mi się podobało. Generalnie, tak jak wiecie, ja nie lubię motywu rywalizacji wśród dziewczyn o mężczyznę, ale tutaj jest tak to później opisane, że wychodzi, że jest ok. I ostatni motyw to motyw braterstwa, siostrzeństwa, czy tego przez więzy krwi, czy tego przez po prostu przyjaźń. Oczywiście nie mogło tu zabraknąć Malibu Rising, mojej nowej perełki, mojego nowego ulubieńca, książki, którą pokochałam. Mamy tutaj czwórkę rodzeństwa i możemy się przyglądać z bliska ich relacjom i tego, jak um, ta dynamika między nimi się zmienia. Malibu Rising to jakby będę Wam o niej jeszcze dużo, dużo, dużo mówić. Później mamy książkę Tipi i ja, gdzie mamy bliźniaczki syjamskie, które no nie potrafią bez siebie żyć. Po pierwsze fizycznie to wiadomo, ale też psychicznie i tutaj jest taki fragment, ja nie wiem, czy mam ją, czy mam go zaznaczonego, ale chyba, chyba nie. Kiedy ludzie mówią, że jak możecie żyć tak razem, jak możecie cały czas być razem ze sobą, a one mają takie, jak mogłybyśmy tak nie żyć, że nie wyobrażają sobie życia bez tej drugiej połówki. Mocno wzruszająca, to nie jest mój absolutny hit, natomiast całkowicie rozumiem, dlaczego ta książka się tak wielu osobom podoba. Mamy też y, siostry w Summer of Salt, które rzeczywiście doskonale się rozumieją, które no, rozumieją się praktycznie bez słów i kiedy jednej coś złego się dzieje, to ta druga również cierpi. I dziewczyny znikąd. Tutaj mamy siostrzeństwo, ale już to bardziej metaforyczne, kiedy dziewczyny zbierają się razem, tworzą właśnie ten, em, nie chcę, nie klub, taką, można powiedzieć, organizację, gdzie się spotykają właśnie dziewczyny znikąd. Ich cel jest jeden, chcą się przeciwstawić kulturze gwałtu, patriarchatowi i wszystkim złym rzeczom, które się działy w przeszłości właśnie w miejscu, w którym mieszkają. I to już wszystkie polecenia, które mam dla Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie, że ten film był dla Was fajną wskazówką, fajną pomocą, żeby właśnie znaleźć nowe książki z Waszymi ulubionymi motywami. Dajcie znać w komentarzu, czy rzeczywiście tak było. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!